Sierociniec.
Nastaje godzina duchów. Czas, kiedy pojawiają się potwory. Kiedy ludzie tajemniczo znikają. Dziewczynki mówią, że godzina duchów zaczyna się o północy. A ja myślę, że o 3:00 nad ranem. Kiedy chyba już tylko ja nie śpię. Tak jak zawsze. Tak jak teraz. Nigdy nie wychodźcie z łóżek.
Dzięki wyobraźni Roalda Dahla
Nigdy nie podchodźcie do okna. I nigdy nie odsuwajcie zasłon.
i reżysera Stevena Spielberga
I tu się zaczyna nasza opowieść.
film BFG. Bardzo fajny gigant. W kinach latem 2016.